W Plus Lidze rywalizacja została zakończona na etapie, jaki został rozegrany do 12 marca. Cerat Enea Czarni Radom zakończyli więc rozgrywki na siódmym miejscu z dorobkiem 32 punktów. Faza zasadnicza nie została dokończona. Zdecydowano, że w tym sezonie tytuł Mistrza Polski nie zostanie przyznany. Trzy czołowe drużyny, a więc Grupa Azoty Zaksa Kędzierzyn-Koźle, Verva Warszawa, Orlen Paliwa i PGE Skra Bełchatów otrzymały prawo walki w Lidze Mistrzów w przyszłym sezonie. Ostatnia w tabeli Wisła Bydgoszcz spadła do pierwszej ligi.
Patrząc realnie na to, co się dzieje w Polsce, dbając o zdrowie zawodników i ludzi pracujących dookoła klubów, chyba nikt nie jest w stanie teraz grać i realnie myśleć o sporcie. Także stąd te decyzje podjęte wspólnie z właścicielami, z prezesami klubów.
Nieco inaczej wygląda sytuacja w lidze siatkówki kobiet. Tam faza zasadnicza została rozegrana do końca, w związku z czym tytuł Mistrza Polski został przyznany ekipie Grupy Azoty Chemika Police. E.Leclerc Radomka Radom uplasowała się na 10. miejscu. Dwie pierwsze drużyny, a więc wspomniany Chemik, a także Developres Skyres Rzeszów zagrają w Lidze Mistrzyń. Wisła Warszawa, która zajęła ostatnie miejsce w tabeli z -1 punktem na koncie, spadła z Ligi Siatkówki Kobiet.